Cześć, tu Michał Kędzierski, psycholog dziecięcy. Witam Cię w trzecim i ostatnim odcinku naszej serii o tym, jak nauczyć dziecko zawierania przyjaźni i wspierać jego rozwój społeczny. Jeśli obejrzysz to nagranie do końca, zobaczysz, jakie konkretne kroki możesz podjąć jeszcze dziś, no żeby Twoje dziecko po prostu było bardziej lubiane, pewniejsze siebie, żeby lepiej radziło sobie w kontaktach z innymi dzieciakami, z rówieśnikami. I to naprawdę może zmienić jego codzienne życie. No dobra, nie ma co przedłużać, zaczynamy. Punkt pierwszy. Wprowadzaj do życia dziecka zabawy oparte na współpracy. Jeśli chcesz wspierać rozwój społeczny swojego dziecka, to zadbaj o to, żeby w jego codzienności pojawiało się jak najwięcej aktywności, które wymagają współpracy z innymi. I nie chodzi o to, żeby z życia dziecka wyrzucić rywalizację, tak jak się teraz wielu osobom wydaje. To jest bardzo duży błąd. Chodzi o to, żeby nie była ona jedynym schematem, w którym dziecko funkcjonuje. Badania naukowe, na przykład Rosetta i innych z 2008 albo Gelba i Jacobsona z 1988 pokazują wyraźnie, że dzieci lepiej się dogadują i chętniej współpracują, kiedy właśnie mają doświadczenia wspólnego działania, gdzie po prostu liczy się jakiś wspólny cel. I to jest poniekąd ważniejsze niż zwycięstwo jednego nad drugim. I w takich sytuacjach naturalnie rozwijają się umiejętności społeczne. Komunikacja, dzielenie się, wzajemne wspieranie się, empatia. Dlatego w domu czy na placu zabaw warto jest proponować zabawy i gry, no, w których dzieci muszą coś zbudować razem, muszą coś razem wykombinować, zaplanować, podzielić się rolami. I ważna rzecz, jeśli twoje dziecko zaprasza na przykład do siebie koleżankę czy kolegę, często dobrym zagraniem będzie na przykład schowanie jakiejś zabawki, dzieleniem której twoje dziecko ma jakiś taki ogromny problem, żeby tutaj po prostu nie prowokować jakiegoś takiego konfliktu albo inaczej, żeby nie zmuszać dziecka do tego, żeby taką właśnie zabawką się podzieliło, no bo to tylko namota tak naprawdę nic nie wniesie. Ty nie masz unikać rywalizacji. Pamiętaj, naprawdę wielu rodziców dzisiaj myśli, że rywalizacja to jest coś złego, że trzeba ją gdzieś tam za wszelką cenę tępić czy jej unikać. No bo dziecko ma być grzeczne i nikogo nie urazić. I to jest naprawdę szkodliwy mit. No bo patrz, rywalizacja to jest element rzeczywistości. Świat, w którym twoje dziecko będzie funkcjonować, jest pełen wyzwań, porównań. To jest jedna wielka konkurencja. No i twoja rola jako rodzica, no to nie jest chronienie dziecka na siłę przed jakąś konkurencją, która się będzie zdarzała, tylko masz je nauczyć, jak w tej rywalizacji funkcjonować z klasą, godnością, z szacunkiem dla innych. No poza tym wiele rywalizacyjnych zabaw, jak na przykład piłka nożna, koszykówka, wyścigi, no uczy przecież współpracy w zespole, dyscypliny, też radzenia sobie z porażką, no i brania jakiejś takiej odpowiedzialności za wspólny wynik. Dlatego najzdrowszym podejściem jest połączenie jednego i drugiego.
Twoje dziecko powinno potrafić współpracować i rywalizować. I to są dwa filary, które dobrze rozwijane wspierają jego rozwój społeczny, emocjonalny oraz poznawczy. Lecimy dalej. Drugi punkt dzisiaj. Naucz dziecko, jak poradzić sobie w niezręcznych sytuacjach społecznych. Dzieci bardzo często znajdują się w sytuacjach, które są dla nich, no właśnie, niezręczne, zawstydzające, po prostu trudne do ogarnięcia emocjonalnie. Chcą dołączyć do zabawy, no ale nie wiedzą jak. Są obok grupy, nie potrafią zrobić tego pierwszego kroku. No a my, dorośli, często przeceniamy co dla nas jest coś oczywiste, tak? Zakładamy, że dziecko sobie przecież poradzi, no tymczasem umiejętność wejścia w grupę, czy wpasowania się w zabawę, czy w ogóle rozpoczęcia kontaktu, to jest naprawdę coś, czego dziecko trzeba nauczyć. To jest obiektywnie rzecz biorąc trudne. I czasem się to wydarzy samo z siebie i dziecko załapie, a czasem nie. I znowu, to potwierdzają badania, na przykład Victorii Fine i Alana Russella z 1988. W tych badaniach zapytano matki przedszkolaków, jak poradziłyby swojemu dziecku w hipotetycznej sytuacji. Tak? Mała dziewczynka chce dołączyć do grupy bawiących się dzieci, no ale nie wie, jak to zrobić. No i tutaj się okazało, że te mamy, które dawały najlepsze rady, miały też dzieci najlepiej funkcjonujące społecznie. No a jakie wskazówki dawały? Najpierw przyjrzyj się, co robią inne dzieci. Zanim podejdziesz, zobacz, na czym polega zabawa i jak możesz się w nią włączyć. Nie przerywaj zabawy, nie zmieniaj gry, nie ingeruj w reguły. Spróbuj dopasować się do tego, co już się dzieje. Na przykład, no jeśli dzieci budują wspólny zamek z klocków, no to zaproponuj, że dobudujesz wieżę albo zrobisz jakiś tam most, zamiast burzyć ich konstrukcję albo w ogóle zaczynać jakąś nową zabawę. No i co najważniejsze, jeśli nie chcą cię wpuścić, dopuścić do zabawy, nie naciskaj. Odejdź z godnością i poszukaj innej okazji. To są bardzo praktyczne, życiowe strategie społeczne, które możesz przekazać swojemu dziecku. I dziecko, które wie, jak się zachować w trudnej sytuacji, no nie będzie się jej bało, bo ma jakiś schemat wykształcony. I zamiast zamykać się w sobie, będzie próbować ponownie. Mądrze, spokojnie, bez paniki. I dlatego tak ważne jest, żebyśmy nie zostawiali dzieci samych z takimi wyzwaniami, tylko uczyli je konkretnych, sprawdzonych sposobów radzenia sobie w grupie. I to właśnie te momenty budują pewność siebie i gotowość do relacji. To już koniec trzeciego i ostatniego odcinka z tej serii, ale to jeszcze nie koniec naszej wspólnej drogi. Bo wielkim finałem i podsumowaniem całego cyklu jest mój darmowy webinar pod tytułem Naucz dziecko zawierania przyjaźni i uczyń z niego gwiazdę społeczną, nawet jeśli nie jesteś psychologiem. I żeby wziąć w nim udział, kliknij teraz w link poniżej, w opisie tego filmu albo w pierwszym przypiętym komentarzu i zarejestruj się już teraz. Bo pamiętaj, liczba miejsc jest ograniczona.
Nie czekaj, żeby ktoś cię ubiegł i uwierz mi, że jeżeli nie przyjdziesz, to będziesz tego żałować i naprawdę dużo stracisz. Dostaniesz ode mnie całkowicie za darmo wiedzę, za którą normalnie ludzie płacą setki, a nawet tysiące złotych. Wiedzę praktyczną, opartą na badaniach naukowych, która naprawdę nie tyle może zmienić, co zmieni życie twojego dziecka, jeżeli tylko po nią sięgniesz i to zastosujesz. Nie na chwilę, na zawsze. I to jest najlepszy prezent, jaki możesz mu dać. Zarejestruj się teraz poprzez link w opisie tego filmu albo w pierwszym przypiętym komentarzu i zobacz, że naprawdę można nauczyć dziecko tworzenia pięknych, trwałych przyjaźni. Kiedyś ono ci za to podziękuje. Pozdrawiam cię, do zobaczenia. Cześć!